Cześć, tu Mamikr, zapraszam na szeryfa z Nottingham.
Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. Tak wygląda gra już po kilku rundach. Runda składa się z pięciu faz. Ktoś zawsze jest szeryfem. On później będzie tutaj w trzeciej i czwartej fazie dopiero uczestniczył, ale pierwsza faza gry to jest wymiana. Mamy swoje karty na ręce. Zielone to są zwykłe, czerwone to są kontrabandy. Tu też je będziemy sobie układać, tak? Mamy cztery dobra plus te tutaj kontrabandy. Odkładamy sobie te karty. Możemy sobie wziąć stąd jedną kartę, dwie, ile chcemy. Bierzemy ten stosik, przeglądamy, albo ten. Jeśli już wybierzemy coś z tego stosu, możemy sobie dobrać w ciemno, jak chcemy. Następna faza to jest napełnianie torebeczek. Możemy napełnić od jedną, jednej karty do pięciu, tak? Następnie mamy fazę deklaracji, czyli każdy z graczy sobie załadował, co tam ma. No i każdy po kolei y, mówi, co ma. Musi powiedzieć, ile kart ma, czyli na przykład trzy karty, y, jeden legalny towar, czyli jeden rodzaj może powiedzieć, czyli na przykład trzy sery. Ten tu powiedział, że ma trzy jabłka. Następnie mamy inspekcję, czyli szeryf będzie dokonywał inspekcji. Możemy mu zaproponować oczywiście łapówkę, pieniążki, karty z worka. E, możemy kombinować, co tu wymyślić. Nasz przeciwnik w tym czasie może też e, powiedzieć, że daje na przykład pięć, żeby szeryf sprawdził tutaj, co tu jest. Też może kombinować, żeby tutaj szeryf przepuścić, bądź możemy blefować i powiedzieć, że mamy tylko jabłka. Może sobie sprawdzić, jak chce, czy nie chce. I tak robimy, dopóki szeryf nie podejmie decyzji. Jeśli szeryf zdecydował się o łapówkę, no to oczywiście bierzemy, dokładamy sobie karty. Jeśli szeryf chce sprawdzić, to mówimy, co tu było zadeklarowane, czyli jeśli tutaj ten gracz zadeklarował, że ma trzy jabłka i ma faktycznie trzy jabłka, szeryf płaci tą tutaj grzywnę, czyli w tym wypadku sześć. A jeśli by była taka sytuacja, towary, które były zadeklarowane, są ok, czyli mogą iść, a te, które nie zadeklarowaliśmy, jest grzywna, szeryf będzie je odkładał tutaj w dowolnej kolejności na jeden ze stosów. To jest ok, dokładamy sobie. Ta kontrabanda oczywiście jest zawsze zakryta. Po tym wszystkim, jak każdy to zrobił, koniec rundy, to przechodzi. Jeśli gracz by nie miał pieniążków, płaci wtedy kartami, które ma wyłożone. Tak, tu jest wartość karty.
Jeśli by mu się skończyły, płaci. Na koniec gry liczymy punkty, kto ile zgromadził, czyli tutaj tę wartość. Do tego ten, kto ma najwięcej, tutaj ma jeszcze te punkty stąd. Punkty za kontrabandę. Ten, kto ma najwięcej, wygrywa.
Jesteście po zasadach, widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. Gra imprezowa, bardzo prosta, z elementem blefu, negocjacji. Tutaj bardzo fajnie wypada w pełnym składzie, trochę mniejszym na trzy osoby. Troszkę słabo, nie polecam, szczerze mówiąc. Tylko w pełnym składzie. Gra od Cool Mini Not, wydana przez Rebel, już niestety niedostępna, ale gra sama w sobie jest dosyć specyficzna, jeśli chodzi o to blefowanie, bo jeśli mamy tutaj dobrą ekipę do gry, czyli e, dobra impreza, że tak powiem, każdy umie się wczuć, umie kombinować, nie ma, że ktoś kogoś nie lubi i go zawsze nie przepuści. Ta gra tutaj pokaże nam całą swoją klasę, ale wystarczy, że jeśli jeden z graczy stwierdzi, że on nie będzie nikogo przepuszczał, będzie psuł nam grę po prostu. Ja polecam sprawdzić, jeśli macie gdzieś okazję. Wyszła też, yy, wyszedł też dodatek do tej gry, który troszkę ją tutaj zmienia. Też fajnie to wszystko działa. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.